Przedsiębiorcy prowadzący swoją działalność w obrębie Starówki zwrócili się z oficjalnym pismem do prezydenta, aby ten zezwolił na utworzenie dodatkowych miejsc parkingowych na płycie rynku. Prezydent i Rada Miasta powiedzieli nie. My dzisiaj sprawdzimy, co na to mieszkańcy. Dzień dobry, co pan sądzi o pomyśle utworzenia dodatkowych miejsc parkingowych na płycie rynku?
Jestem przeciwny.
Dlaczego?
No, ponieważ to jest miejsce takich spotkań i myślę, że powinno być tutaj spokojnie. I bez żadnych aut, bez żadnego tłoku.
Myślę, że rynek niech pozostanie takim miejscem, żeby było jak najmniej samochodów. Nawet dla bezpieczeństwa dzieci i żeby było spokojniej. No na pewno klientów więcej przyciągnęli, bo ludzie są wygodni i wolą podjechać sobie pod sam sklep, ale myślę, że to nie jest jednak dobry pomysł.
Lepiej jednak zostawmy sobie coś, żeby się przejść, a nie tylko zawsze wszędzie autem.
Niech jeżdżą po całej płycie. Niech kogoś przyjadą, dopiero wtedy się przekonają, żeby nie jeździli w ogóle. Zamknąć rynek, nie ma wjazdu, wózkami niech dowożą wszystko i koniec. Nie ma wjazdu do rynku. Jak zrobią cały rynek, nie ma wjazdu.
Parkingi są rozlokowane wokół całego rynku, tutaj na dole, także podejść kilka schodów do góry to nie ma żadnego problemu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany jakimś towarem tutaj w rynku, to na pewno znajdzie ten sklep i sobie podejdzie.
Wydaje mi się, że to jest zły pomysł.
Dlaczego?
Rynek powinien być dla spacerów. Jeżeli klient będzie miał przyjechać do jakiegoś sklepu bez względu na miejsce parkingowe, on do niego dotrze.
Co pani sądzi o utworzeniu na płycie rynku dodatkowych miejsc parkingowych?
Sądzę, że jest niepotrzebnie, nie powinno się jeździć po rynku.
Byłabym za.
Tak, dlaczego?
Za. No, ponieważ wjeżdżając do rynku, to najczęściej nie ma gdzie zaparkować. Zawsze jest inaczej, jak się podjedzie bliżej, to zawsze prędzej. Na pewno większy byłby ruch w rynku.
Po południu w niedzielę pani by chciała przyjść na spacer z dzieckiem, to tak wśród aut chodzić byłoby dobrze, wygodnie?
<laughs> No na pewno nie, no ale można iść do parku na spacer.
Żadnych tu płyt parkingowych nie powinno być, bo tu dzieci się bawią. Ludzie kochani, tu trudno przejść. To powinny być wyznaczone godziny, przypuśćmy od 5 czy od 6 rano do 9 i później od której? Od 19 do 20, proszę bardzo, bo jasne, wiadomo, że sklepy to trzeba towar doręczyć, ale tak jak tutaj stoją, proszę, cały dzień.
No uważam, że rynek jest takim miejscem do spacerowania przede wszystkim. Samochody mają, myślę, na tyle miejsca poza obrębem rynku, że tam powinny szukać miejsca dla siebie.
Jak ma dobry towar, to pójdzie bez tego. Na nogach przyjdą ich. Przedtem nie było samochodów i towar szedł, kupowali.
Wydaje mi się, że to nie jest konieczne, bo to zagraża oczywiście naszemu tutaj pięknej okolicy, no i zabytkom wszystkie, które są wokół. Można podejść kawałek, jeżeli się ma zamiar zrobić zakupy. Także no wiadomo, że jeżeli jest parking w pobliżu, to jest łatwiej komuś dotrzeć.
Przydałoby się na pewno, bo tutaj wszędzie jest za mało miejsca, żeby gdzieś zaparkować. Trzeba dalej od rynku stawać, a Przydałoby się bardzo.
Nie, raczej nie. Rynek w tej chwili wygląda fajnie i bez samochodu byłby jeszcze lepszy.
<laughs> Mnie się to osobiście nie podoba.
Dlaczego?
Bo to jest takie miejsce, że samochodów tu raczej nie powinno być.
W rynku w życiu.
Dlaczego?
No przecież jak? Nie dość, że rynek świeżo po remoncie jako tako wygląda, jeszcze parking?
Ja bym wszystkie samochody od sądu począwszy do poczty. Ja myślę, że zwiększony asortyment jest w stanie poprawić jakość funkcjonowania naszych sklepikarzy. Parking nic do tego nie ma.
No, znaczy to ma swoje dwie strony. Jedną pozytywną na pewno taką, że troszeczkę by może rozładowało brak parkingów, ale z pewnością też zaludni tutaj, znaczy się zatłoczy samochodami rynek i nie będzie to też dobre może dla spacerowiczów tak zwanych, jeśli będzie nadmierny ruch.
Póki co parkingu na rynku nie będzie, a sklepikarzom pozostaje szukanie innego sposobu na przyciągnięcie do siebie klientów. Paweł Bajcar, Krosno24.